Cześć, ja jestem Stanisław z TechCastu i dzisiaj mamy kolejny odcinek, na którym w sumie jest tylko jedna osoba, dzisiaj jestem tylko ja. Dzisiaj sobie opowiemy o OpManagerze i Applications Managerze. Postaram się Wam to skrócić maksymalnie, żeby nie zajmować Wam długo czasu. Opowiemy sobie podstawowo dla osób, które nie znają, czym jest aplikacja, do czego służy. I omówimy sobie jeden proces w OpManagerze. Dość ciekawy mi się wydaje, administratorzy akurat tego potrzebują, jeżeli nie mają zaawansowanego patch managementu. A mają OpManagera, no to polecam użyć może tego OpManagera takiego podstawowego. Jak chcecie coś bardziej rozwiniętego, zapraszam do D C, to akurat Mateusz. No ale my dzisiaj sobie tu opowiemy o tym, co można w ogóle wykorzystać w OpManagerze i Applications Managerze i co możemy więcej. Ok, no więc możemy przenieść się już do interfejsu aplikacji. Ok, no to rozpoczynając, mamy tu interfejs naszej aplikacji, akurat zaczynamy od OpManagera. Przejdziemy sobie właśnie do monitorów, ale nie wydajności, czyli nie chcemy widzieć na przykład interfejsów, ich prędkości, ich parametrów tam procesora, ich dysku, ich ramu i tak dalej. Na razie jakby ten odcinek właśnie mówi o wszystkim wokół, co możemy jeszcze wyciągnąć z samego OpManagera, czyli wszystkie te fajne kwestie, które ja osobiście często widzę, że są pomijane, a są naprawdę dość ciekawe. Przejdźmy sobie, zamknę tylko te dwie karty, przejdźmy sobie do serwera, na którym tak naprawdę mamy już przygotowany jakiś tam schemat i do drugiego serwera, na którym też opowiem mniej więcej co i jak to wygląda. Ok, a właśnie ładuje nam się interfejs. Wybaczcie, ja jestem akurat tutaj na e, Wi-Fi, także e, jeżeli chodzi o połączenie tutaj, także no niestety wolniej mi działa internet. Ok, przejdźmy sobie do monitorów. I teraz tak, dla osób nie znających OpManagera jest to system, który pozwala na monitorowanie urządzeń sieciowych, Windowsów, Linuxów, tak naprawdę wszystkiego, co jest hardware'owe, w tym ich parametrów, czyli ramu, C P U i tak dalej, i tak dalej. Wyświetlania tego w formie grafów, pokazywania takich parametrów, wykonywania alarmów, jeżeli coś zostanie przekroczone. Dodatkowo do tego oczywiście prezentowania w bardzo przejrzysty i ładny sposób tutaj całego urządzenia. No i no jest to tutaj duż, dość dużo tych elementów, ale generalnie jest to cała otoczka, żeby mieć możliwość monitorowania urządzeń sieciowych. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej, to też skontaktujcie się ze mną, piszcie w komentarzu. Zawsze możemy opowiedzieć odcinek o samym OpManagerze, gdzieś tam zrobić na przykład krótką jakąś prezentację w jednym odcinku. To jak wolicie. Zawsze jest, jest sekcja komentarzy na dole, także zapraszam. Ok, ale my mieliśmy opowiadać sobie o właśnie standardowych elementach, czyli nie tym performance i tak naprawdę nie o usługach. Znaczy o usługach właśnie. Um, ok, więc przechodzimy sobie z karty performance, przejdźmy sobie do Service Monitors. Jakby pierwszą opcją, którą tu mamy możliwość, jest monitorowanie samego portu. Tutaj akurat testujemy, czy przykładowo T C P jest otwarte i to akurat serwer OpManagera odpytuje, czy serwer, czy dany port po prostu odpowiada po zapytaniu T C P. Jest to fajna opcja, jak na przykład mamy jakieś usługi, które protokoły na przykład są dość skomplikowane do skonfigurowania w, później, w późniejszym monitorze, który opowiem, a chcielibyśmy tylko sprawdzić, czy w ogóle port jest otwarty, e, i czy da się do niego podłączyć, to to jest świetna metoda, żeby to zrobić.
Dzisiejszym jakby bohaterem odcinka będzie monitorowanie skryptowe, o którym sobie szerzej opowiemy tak naprawdę. Przejdziemy sobie do serwera OpManagera, bo tam mam skonfigurowane więcej tych skryptów. Ok, no i teraz tak. Często jest tak też, że mamy elementy, które są troszeczkę software'owe albo zupełnie niezwiązane z monitorowaniem hardware'u. I tu mówimy na przykład właśnie o ilości aktualizacji Windowsa, to o czym wspominałem, o ilości maszyn wirtualnych, które aktualnie działają. Mówimy tu o jakimś innym wirtualizatorze, na przykład nie Hyper-V, nie VMware, tylko na przykład właśnie VirtualBox albo jakieś pomniejsze inne elementy. Nawet tutaj Dockera moglibyśmy sobie skonfigurować, ale do tego mamy też inną aplikację. Aczkolwiek, jeżeli chcielibyśmy monitorować właśnie jakiekolwiek niestandardowe rzeczy albo jakieś niestandardowe ustawienia, to od tego mamy całą sekcję monitorowania skryptowego. Przypominam, ona się generalnie wykonuje na serwerze OpManagera, ale to nie problem, żeby wykonywać niektóre elementy na odpowiednich serwerach, e, które są tutaj. Czyli przykładowo po prostu puścimy, żeby uruchomił komendę na, na drugim serwerze, co jakby nam pozwoli właśnie dostać pewne informacje dość ważne. Jakby pierwszym przykładem jest to akurat monitor tekstowy, gdzie weryfikujemy sobie, czy lokalny admin jest wyłączony. Jeżeli jest włączony, no to generujemy alarm. No jak widzimy, mamy monitor check if admin is down, no i widzimy, że jest uruchomiony. Ja tylko może zaprezentuję, jak wygląda dość prosty skrypt akurat. Tutaj uruchamiamy sobie PowerShella z polityką bypass i uruchamiamy plik po prostu. Jakby nie chcę tutaj wchodzić też w semantykę tak naprawdę, jak to jest opisane, jak to powinno być skonfigurowane. Przejdźmy od razu po prostu do treści skryptu. I generalnie, żeby tak naprawdę aplikacja przechwytywała nam poprawnie parametry, musimy podać dwie rzeczy. No, najpierw zrobimy sobie test script i Wam opowiem, jak to wygląda. Pierwszym elementem jest to, że mamy coś takiego jak wiadomość. To w przypadku, kiedy powstanie alarm, zostanie wysłany do OpManagera, czyli właśnie ta wiadomość. Dalej mamy dane, czyli właśnie to, co nas najgłówniej interesuje w kontekście monitorowania. Po prostu na wyjściu skryptu musimy mieć data dwukropek, nową linijkę, jakby klucz, e, tabulator i wartość. No i w ten sposób przechwytujemy sobie te parametry do OpManagera. To widać tutaj szczególnie na dole, jak jest zbudowany cały skrypt. Czyli najpierw jest message, potem data, jest nowa linia i tutaj mamy właśnie po prostu już kolejne parametry. Widzimy, że instancja, czyli klucz po prostu local admin status jest na wartości true, czyli de facto admin jest uruchomiony. No jest to sytuacja niepożądana na serwerach, w naszym przypadku, żeby mieć włączonego administratora. Dlatego też mamy skonfigurowany sobie alarm. Jeżeli zawiera słowo, przepraszam, jeżeli nie zawiera local admin false, no to i mamy alarm krytyczny. Ma się nam cofnąć, jeżeli local admin jest true.
No i w ten sposób możemy sobie monitorować, czy nasz lokalny administrator jest wyłączony, czy, wy, czy też nie wyłączony. I to akurat bardzo fajnie pomaga nam, bo dostaniemy też od razu alarm w samym OpManagerze. Jeżeli mamy jeszcze skonfigurowane w ogóle profile notyfikacji, to świetnie, bo jeszcze dostaniemy maila. Nawet z tego poziomu już możemy zacząć wykonywać jakieś akcje na tym serwerze, co jeszcze zaowocuje tym, że będziemy mieli o wiele prościej, bo jakby tak naprawdę każda, każdy element, jeżeli ktoś by sobie włączył lokalnego admina, sam system nam cofnie to zmianę w sposób właśnie skonfigurowany, który zaraz sobie omówimy, troszeczkę może na innym procesie. Ale jakby tu widzicie koncept. My akurat e, może stworzę skrypt, żeby tylko Was wtłoczyć jeszcze w to, jakie tu możemy parametry przyjąć. To, co ja prezentowałem przed chwilą, to są właśnie skrypty, które przechwytują parametry tekstowe, bo oczywiście jest różnica między danymi liczbowymi, zmiennoprzecinkowymi, a też danymi typu tekst. Ok, no i my sobie to definiujemy. No ja wtedy definiowałem, że to jest string, a, czyli właśnie typ tekstowy, no i wtedy się tu zmieniają wartości na contains, no bo jakby nie możemy przyrównać, czy dany wynik tekstowy jest większy niż jeden. Jakby wydaje się to dość logiczne. Jak weźmiemy sobie integera, to widzimy, że już mamy proste przyrównania matematyczne. Ok, tu uzupełniamy tak naprawdę całą treść skryptu, czyli to, co będzie wykonane. I teraz tu możemy na, naprawdę wypisać wszystko. Jakby nie ograniczamy się do jednego języku skryptowego, ale możemy sobie na przykład użyć Pythona, PowerShella, możemy nawet użyć Java Shell, no jakiegokolwiek języku, jeżeli jesteśmy w stanie tutaj wpisać. Jeżeli nie bylibyśmy nawet w stanie, że tak powiem, przepisać tu script body, to w command line możemy po prostu uruchomić sobie cokolwiek, nawet jakiś może być to program z podanymi wartościami, parametrami na wejście do command line'a. W script body po prostu zostawimy jakieś coś, co się i tak nie wykona, ale przechwycimy wynik, no bo właśnie chodzi o ten wynik, który pokazywałem wcześniej przed chwilą, można cofnąć w razie czego, żeby on był w tej formie. Konfiguracja jest dość prosta tak naprawdę. Mamy też podpowiedź od razu, jak to skonfigurować, chociaż ja Wam już to opowiedziałem, więc nie ma jakby potrzeby prześledzenia tego. No ale właśnie, miałem opowiedzieć o jednym procesie, który miał się znajdować tak naprawdę w OpManagerze i powiemy sobie o aktualizacjach Windowsa, bo ja się już z tym spotkałem akurat jako osoba techniczna u paru klientów. Generalnie częstym tematem są aktualizacje, jeżeli ktoś nie ma przykładowo naszej Desktop Central, to jest temat aktualizacji Windowsa i sprawdzania, ile jest aktualizacji w ogóle jeszcze do wykonania. Ja mam tu przygotowany skrypcik, który potrafi sobie to zmonitorować. Um, jak widzicie, on jest teraz zblurowany, bo nie chciałem go pokazywać, no tam mamy akurat parę rzeczy naszych. Um, Ok, ale co ten skrypt tak naprawdę robi? On pobiera sobie informacje od Windowsa wewnątrz, ile ma aktualizacji do wykonania jeszcze. No i właśnie to jest coś, co my przechwytujemy do OpManagera, więc jak się cofniemy sobie tutaj i zaprezentujemy sobie graf, no to mamy informację, ile mamy aktualizacji jeszcze do zrobienia. Jak widzimy, cały czas jest ta jedna aktualizacja i to mamy akurat w dniu dzisiejszym tak naprawdę. Możemy się jeszcze cofnąć, możemy na przykład zobaczyć wczoraj.
czy też przez cały tydzień. Jakby mamy tutaj dane po prostu w formie grafu, no akurat jedynka nie prezentuje zbyt wielu danych, ale w przypadku innych wartości jest to dość fajne, ale to o czym zaraz Wam o tym pokażę dalej. Um, Ok, no i o co tu tak w gruncie rzeczy chodzi? Na podstawie takiego elementu możemy już wykonywać jakąś akcję, bo jak widzicie się podświetla tutaj, że jest to status krytyczny, że mamy aktualizację. Ok, no i co możemy z tym zrobić? Sam OpManager też pozwala na konfigurację workflowów, czyli właśnie wykonywanie jakichś zestawu akcji, które mają się wykonać, jeżeli zostanie wykryty alarm. I my z tej sekcji skorzystamy dzisiaj w celu zaprezentowania, jak mogłoby to wyglądać. I pod właśnie listę aktualizacji skonfigurujemy sobie taki workflow, czyli przejdziemy sobie do sekcji workflow. Ja już utworzyłem sobie jeden taki workflow i on się nazywa akurat M S S Q L Reboot. Ok, i on jest dość prosty. Koncepcja jest taka, że na tym serwerze mamy M S S Q L-a, nie chcemy wyłączyć od razu systemu bez wyłączenia M S S Q L-a, jeżeli mamy update. Bo ten workflow możemy sobie podpiąć po prostu tak naprawdę już pod, pod właśnie ten skrypt monitorujący. I jeżeli zostanie wykryty update, no to w tym momencie pojawi się alarm. Jak pojawi się alarm, zacznie się wykonywać workflow. A to zaraz Wam pokażę, jak to skonfigurować. Też bo to jest w bardzo prostych krokach. Najpierw testujemy usługę. Jeżeli usługa nie działa, to od razu robimy restart systemu. Jeżeli działa, no to zatrzymujemy usługę. Potem czekamy. Tu akurat ustawiłem sto dwadzieścia sekund. Jak sobie przejdziemy, jest dwie godziny. No, czyli musiałem źle wpisać. sto dwadzieścia sekund, dwie minutki. OK. Przechodzimy dalej. A to jest po prostu już wyjście od razu. Testujemy usługę. Jeżeli nie działa, restartujemy, a jeżeli usługa działa pomimo dwóch minut przerwy, to wtedy generujemy alarm do OpManagera, że coś nie działa i przerywamy całkowicie workflow. Jeżeli, no bo załóżmy u nas te dwie minuty to jest czas taki już naprawdę, żeby się wyłączył i to totalnie. A jeżeli się nie wyłączył, no to powinniśmy już coś sami z tym zrobić, a nie restartować system, tylko administrator powinien faktycznie się usiąść przy tym i sprawdzić, co się dzieje nie tak. No więc taki to jest dość prosty workflow. Po jego skonfigurowaniu, akurat no jego konfiguracja jest dość prosta, bo tutaj po prostu przerzucamy sobie kafelki i wybieramy odpowiednie zmienne. Czyli przykładowo przy usłudze Windowsa, jeżeli ją sobie sprawdzamy, czy ona działa, no to podajemy, akurat tutaj jest device name, bo to jest zmienna, bo workflow możemy przypisać do wielu elementów, ale to zostawiamy sobie. Mamy usługę, no to wpisujemy sobie M S, może S Q L, bo to jest jako S Q L Server. Ok, testujemy taką usługę na takim serwerze, to jest akurat jako zmienna, więc testujemy to w obrębie wielu serwerów, do których ten workflow jest podłączony. Ok, ja akurat tego nie dodaję. Gwoli tylko wyjaśnienia, ta czerwona kropka oznacza, że z jakiegoś powodu nie udało się czegoś zrobić. Czyli przykładowo na przykład, jeżeli nie udało nam się zatrzymać usługi i wyskoczył nam błąd, to może być tylko z tego powodu, że przykładowo albo pojawił się jakiś wewnętrzny błąd na Windowsie, albo nie mamy poświadczeń poprawnych już wbitych do OpManagera i nie możemy nawet tego wykonać. To jest jedna z tych możliwości, albo nie mamy uprawnień admina.
Jest całe spektrum, ale to jest też do przetestowania. Będziemy to widzieli. Ok, jeżeli już konfigurujemy dalej workflow, przypisujemy urządzenie, wybieramy akurat sobie tutaj jedno. Ja nie chcę, żeby się to uruchomiło, bo nie chcę po prostu tego wymuszać, więc wybieram taką konfigurację urządzeń, gdzie to się nie pojawi. Aczkolwiek no tutaj konfigurowalibyśmy urządzenia, na których mamy już skonfigurowany ten skrypt monitorujący, bo musimy przypisać jednocześnie skrypt i tu jednocześnie wybrać urządzenia. Ok, mamy teraz triggera, czyli na jakiej podstawie w ogóle ma nam się tutaj uruchomić to. No i my wybierzemy sobie skrypt monitor, no i wybierzemy sobie właśnie tutaj list of updates, czyli jeżeli, ja akurat mam dwa, bo jest jeszcze drugi skrypt, który monitoruje inną listę aktualizacji, nie martwcie się tym. Um, jeżeli pojawi się alarm krytyczny, czyli w tym momencie u nas to było przekroczenie jednego, jednej aktualizacji, no to wtedy wykona się ten workflow. No to klikamy sobie next. No i kiedy ma się to wykonywać? Możemy sobie zaznaczyć, że cały czas, albo na przykład tylko, że pomiędzy wyszczególnionymi godzinami w odpowiednie dni. My zaznaczamy, że cały czas, ale przykładowo my chcemy jeszcze opóźnić ten proces w ogóle, czyli nie będzie tak, że wykryje, o jest update, dobra, rzucaj, tylko jeszcze opóźnimy to sobie o właśnie czterdzieści pięć minut, ale po to, że jeżeli administrator zobaczy taki alarm, to on wie, że workflow się zaraz uruchomi, no ale on sobie go tu zablokuje po prostu na czterdzieści pięć minut i w tym momencie zaznaczę jeszcze tam opcję, to wtedy jak sobie oznaczę w sekcji alarmowej, żeby oznaczy alarm, w sensie przypiszę go do siebie, no to ten w ogóle workflow się nam nie wykona. Co jest przydatne, jeżeli na przykład się wydarzy to w ciągu dnia, a my chcemy na tym zapobiec. Jakby jest tu pełne spektrum możliwości do konfiguracji takiego workflow, dlatego jest taka opcja i ona po prostu istnieje. Ok, my sobie wyłączymy to. Um, znaczy w sumie może zapiszemy. Ok, i mamy aktualizację już dla tego workflowu i on jest już przypisany tak naprawdę do naszego urządzenia i naszego alarmu. Te workflow oczywiście też można wykonywać ręcznie, czyli klikamy execute, wybieramy urządzenie, execute i on zacznie się sam wykonywać, czyli też mamy możliwość ręcznego uruchomienia. Jakby to jest jeden proces, który możemy faktycznie tutaj wykorzystać do tego. Ja się tylko cofnę do tego serwera OpManagera i pokażę Wam jeszcze jeden ostatni skrypt, który prezentuje jeszcze jedną rzecz. Bo tyle, co sobie powiedzieliśmy o prostych wartościach, czyli typu tu mamy jeden, jedną daną, tu mamy akurat też jedną daną, z której grafu nie zrobimy, bo to jest wartość tekstowa, ciężko ją przedstawić na wykresie po prostu. To mamy jeszcze tutaj ostatni możliwość, czyli monitorowanie tych maszyn wirtualnych, o których wspomniałem, czyli weryfikujemy, ile maszyn jest uruchomionych. Łącznie mamy maszyn wirtualnych dziesięć, brak uruchomionych jest dziewięć, jest tylko jedna działająca. No okej, no możemy sobie zobaczyć nawet graf z tego i mamy wtedy narysowane w okresie dzisiejszym, nawet możemy wziąć sobie wczoraj, albo nawet cały tydzień tak naprawdę. Ok, i widzimy tutaj, jakie poszczególne parametry miały poszczególne, znaczy jakie klucze miały poszczególne parametry. I widzimy na przykład, że wszystkie V M, wszystkie V M, wszystkie maszyny wirtualne były cały czas nieuruchomione, czyli mamy to, że dziewięć było nieuruchomionych już od dość dawna. I na to też możemy nakładać wartości brzegowe. Z tym też nie ma problemu. No i to jest mniej więcej sposób na konfigurację tutaj i pewne procesy, które możemy zrobić w samym OpManagerze, które mogą nam się przydać. No jakby sam update, czy też ilość wyłączonych V M-ek można od razu podłączyć też pod sekcję workflow i przykładowo automatycznie je uruchomić. Ewentualnie też opóźnić dodatkowo, żeby administrator mógł zareagować, zanim sam system zareaguje. Proste rozwiązanie, a pomaga naprawdę w samej infrastrukturze. Ok. Sam OpManager poza tym, że jak wspominałem, miał jeszcze możliwość monitorowania tych usług po akurat portach T C P, mamy też możliwość monitorowania procesów i też od razu widoku, ile pobierają pamięci, czasu procesora, ile jest instancji tych procesów. Możemy też monitorować od razu usługi Windowsa, to też jest akurat bardzo fajna opcja w OpManagerze. Możemy monitorować foldery, ale też zawartość folderów, ile plików się tam znajduje i oczywiście to wszystko, o czym mówię, podłączyć odpowiednie alarmy. Jakby to jest najważniejsze, nie to, że po prostu mamy takie coś, tylko to, że administrator się dowie, jeżeli będzie coś nie tak. Przykład? No przykład nam będzie taki, że jeżeli w danym folderze z logami pojawi się więcej niż załóżmy sto logów, może to oznaczyć, że aplikacja się skraszowała i zaczyna generować błędne dane, albo w jakimś innym tak naprawdę folderze, który coś powinien zawierać albo nie zawierać. To jest już jakby zostawiam Wam tą kwestię, ale no to są takie ogólne możliwości. Możliwość monitorowania serwera W W W z serwera OpManagera. Jeżeli koncepcja jest taka, że my monitorujemy po prostu, czy strona się ładuje, czy się nie ładuje, a jeżeli się nie ładuje, no to wtedy przypisujemy alarm po prostu do serwera odpowiedniego. Wszystko odbywa się z poziomu jakby OpManagera, z serwera OpManagera, nie z wybranego odpowiedniego serwera. Do tego potrzebowalibyśmy Applications Managera i dodatku End User Monitoring, ale nie o tym dzisiejszy odcinek. Jeżeli jesteście ciekawi, dalej przypominam o komentarzach. Ok, dodatkowo możemy monitorować event loga. Przechwytujemy, a raczej sprawdzamy co jakiś czas samego event loga w Windowsie, no i po prostu weryfikujemy, czy pojawił się dany wpis. Pojawił się, wykonujemy i pokazujemy alarm. Fajne. Jeżeli ktoś przykładowo wykonuje restart systemu jako administrator wraz z danym powodem, oczywiście jak macie w Windowsie, tam są takie opcje, żeby po prostu pokazać, z jakiego powodu wykonujemy restart. Ok, no i mamy dalej, mamy jeszcze monitor pliku i możemy sobie tutaj sprawdzić tak naprawdę, co, jaki plik będziemy monitorować. W sensie, czy on w ogóle istnieje, czy coś w nim jest. Oczywiście musi być w formie tekstowej. Kwestia dodania go jest dość prosta. Klikamy sobie Add Monitor, nazywamy go, podajemy lokalizację, możemy przetestować w ogóle, czy plik istnieje. No i mamy możliwość sprawdzenia, czy plik zawiera jakiś tekst, czy w ogóle istnieje, jaka jest wielkość, jak plik jest stary, w cudzysłowie.
oraz kiedy był ostatni raz modyfikowany. No jakby jest tu pełne spektrum możliwości. Fajne jest to, że oczywiście to nie jest tylko tak, że przypisujemy to do jednego monitora, możemy to przypisać od razu do wielu, wielu monitorów w kontekście wielu systemów. Bo jeżeli już sobie skonfigurujemy na przykład taki skrypt monitorujący, on się nam pojawi tutaj jako script templates i możemy na przykład wybrać sobie list of updates i przypisać od razu je do wielu tak naprawdę systemów. Czyli przykładowo list of updates mamy przypisanego do serwera OpManagera, ale możemy to wykonać rzeczywiście też na wielu innych serwerach. I wtedy w parametrach wejściowych po prostu podajemy nazwę serwera, na którym ma się wykonać skrypt. Bardzo proste też do skonfigurowania tak naprawdę, a przydaje się, bo jakby jeden skrypt może być wykorzystany na więcej niż jednym serwerze. I możemy też w prosty sposób przypisać go i od razu zduplikować na wiele serwerów do monitorowania. I to jest tyle, co chciałem przekazać Wam z OpManagera, w sensie zauważcie, że tutaj my podłączamy monitory pod dane urządzenie. Nie w drugą stronę, że monitor żyje sobie jako osobny monitor, tylko on jest podpięty pod danym urządzeniem. I tutaj głównym zadaniem OpManagera jest monitorowanie strony właśnie może serwerowej, takiej hardware'owej i też urządzeń sieciowych. Przejdźmy sobie do Applications Managera, który działa troszeczkę inaczej. Ja się cofnę, żeby Wam zaprezentować mniej więcej, o co z nim chodzi, słowem wstępu. Jak OpManager był narzędziem, które pozwala na monitorowanie właśnie nam tutaj um, serwerów, Linuxów, Windowsów, Switch i tak dalej, tak Applications Manager pozwala na monitorowanie wszystkiego innego, czyli strony samej software'owej. Mówimy tu na przykład o jakimś HAProxy, mówimy tu o bazach danych S Q L, Postgres, MySQL, o jakichś aplikacjach Microsoft kropka net, o nawet tutaj serwerach Apache, Elasticsearchu, o serwerach mailowych, serwerach Exchange. Jakby to jest cała strona faktycznie software'owa. Ale czym my dzisiaj się zajmiemy? Zajmiemy się dzisiaj monitorowaniem skryptowym. Ok, i co w sumie nam to daje? No generalnie tutaj w monitorowaniu skryptowym my podchodzimy od tej strony, że monitorujemy, ale jako skrypt jest jako instancja. Nie jest podłączony do konkretnego urządzenia, tylko jest jako instancją po prostu samym własnym bytem. I tutaj przykładowo skonfigurowałem monitorowanie jednego z jakby V P N-ów, który właśnie rośnie gdzieś tam na świecie, a jeszcze nie ma jego natywnej możliwości monitorowania. No i ja sobie ją skonfigurowałem, uruchamiam prosty skrypcik. Ja może Wam pokażę, jak w ogóle jak to wygląda. Prosta sprawa. Logujemy się na tutaj serwer Linuxowy, bo dodałem go już wcześniej do Applications Managera i wykonuję jedną komendę. Wykonuję po prostu skrypt Pythonowy, który zbiera mi informacje na temat podłączonych osób do WireGuarda. Jest to zrobione tak, że pobieram, kiedy był ostatni handshake, no tam prosta sprawa akurat, i te dane sobie przetwarzam do samego faktycznie Applications Managera i przechwytuje dwa atrybuty numeryczne rozdzielone znakiem równa się. To jest tak samo jak w OpManagerze klucz wartość, tylko że tutaj zamiast tabulatora mamy po prostu znak równa się. No i co? Uruchamiam to w lokalizacji Home A P M User i uruchamiam ten skrypcik na tym serwerze i przechwytuję sobie wynik. Odpytuję co pięć minut, a czas wykonania skryptu musi być trzydzieści sekund. Ja może Wam to pokażę po prostu i zalogujemy się do tego serwera. Przepraszam, o tak, ok. No dobra, Home A P M User, zobaczmy, tak, no to zróbmy sobie Python. Tutaj musimy użyć Pythona trzy. Ok, no i jak widzicie, skrypt nam też wrzucił takie dane. Ja troszeczkę to może przybliżę. Widzimy tutaj to, o czym wspomniałem, czyli mamy klucz równa się wartość, tutaj mamy znak równa się, to jest nasz delimiter. No i mamy też drugi parametr, czyli inactive. Ja generalnie sprawdzam, ilu jest użytkowników aktywnych, a ilu jest nieaktywnych i te dane przekazuję sobie w sposób bezproblemowy do Applications Managera. Co widzimy tutaj? Ok, no i te wartości oczywiście też są zapisane w bazie danych i możemy sobie je po prostu zapisywać, przeglądać, ustawić też oczywiście odpowiednie wartości brzegowe na to, żeby być po, poinformowani, kiedy wydarzy się coś niepożądanego. Czyli przykładowo, jeżeli liczba aktywnych połączeń nagle będzie, nie wiem, sto albo w ogóle nikt nie będzie podłączony, może to już sygnalizować, że mamy pewne problemy tutaj z siecią, ale to już jakby jest do dalszej weryfikacji i obudowania też czego w tak naprawdę większy aspekt, jakim są widoki biznesowe, które monitorują więcej elementów niż tylko jeden prosty skrypt monitorujący, ale nie, to nie jest jakby tematem odcinka. No i właśnie takie dane mamy przechwycone sobie do Applications Managera. Jeszcze raz tylko pokażę ten skrypt. Tu widzimy, że jest po prostu, podajemy dwa parametry, jaki jest delimiter, bo oczywiście to mogło być cokolwiek innego niż znak równa się. Jakie argumenty ewentualnie do skryptu, tu możemy sobie je podać, ewentualnie coś moglibyśmy tutaj, też nie ma problemu. W jakim folderze ma się to wykonać. No i tak naprawdę to jest cała konfiguracja, dość prosta, a efektywna. Ok, ja tylko Wam jeszcze pokażę, jak dodać taki monitor, chociaż jest to podobne, ale pokażę Wam, jak to mniej więcej wygląda od strony dodania. Wybieramy sobie, jak się nazywa, czy to jest na tym serwerze, czy na jakimś innym serwerze. Możemy sobie oczywiście dorzucić kolejnego hosta, ale możemy też wykonać to z serwera Applications Managera. Podajemy albo komendę, albo jakiś skrypt do wykonania. Prosta sprawa. I potem klikamy Output Settings, bo nie musimy przechwytywać wyniku. Możemy na przykład sprawdzać tylko, czy się wykonał, bo może ten skrypt na przykład coś robić za nas, a my chcemy po prostu mieć miejsce, w którym weryfikujemy, jak długo się wykonywał. No i to tyle.
Ale akurat my przechwytujemy te dane, żeby móc sobie je w ogóle raportować w Applications Managerze. No przez to mamy Output Settings i możemy sobie przechwycić wartości numeryczne albo wartości tekstowe. Prosta sprawa, jeżeli na przykład wpisujemy sobie param jeden i jeżeli mamy następny parametr na wyjściu, to dopisujemy param dwa. Proste, przyjemne, jakby łatwo się to konfiguruje naprawdę, a wzbogaca to naprawdę możliwości monitorowania Applications Managera. Ja anuluję już sobie ten widok i tylko jeszcze dodam jedną rzecz, jeżeli chodzi o konfigurację tego. Um, tutaj akurat może na przykładzie OpenVPN-owych, bo tak samo jak w przypadku WireGuarda, mam też monitorowanie OpenVPN-a, żeby móc monitorować, ile tu jest użytkowników. No jakby tu widzicie, już te dane się bardzo mocno zmieniają. Um, tylko jedna ważna rzecz, jeżeli dodamy już taki skrypt monitorujący, należy pamiętać, żeby uruchomić raporty dla właśnie tych naszych parametrów. Wchodzimy w Enable Disable Reports, zaznaczamy sobie oba właśnie te parametry. No i od tego momentu będziemy mogli dopiero raportować i zbierać cyklicznie te dane. Wcześniej one w ogóle nie są zbierane. To jest ważne. W sensie są zbierane na taki mały, króciutki wykres, ale nie ma ich w obrębie tym dłuższym czasowym, czyli na przykład trzydzieści dni. Jeżeli my to chcemy mieć, to trzeba pamiętać, żeby uruchomić te raporty. Akurat no ja to uruchomiłem przed chwilą, więc niestety tutaj nie mamy większości tych danych, ale mogę Wam pokazać, jak to wygląda na podstawie innej, innego parametru. Generalnie jak już zrobimy to enable, pojawia nam się tutaj siedem dni i trzydzieści. Ja wybiorę sobie po prostu z response time, bo on jest zazwyczaj domyślnie uruchamiany. I mamy tutaj informacje z całych siedmiu ostatnich dni, czyli widzimy, jakie były poszczególne czasy odpowiedzi i tak dalej. System nam też liczy od razu średnią, maksymalną wartość w danej godzinie i tak dalej. Możemy też oczywiście wybrać dłuższy zakres czasowy, czyli na przykład tylko ten tydzień, albo na przykład tylko nawet dzisiaj. No i tu już mamy nawet system nam sygnalizuje, jaka była najniższa wartość, a jaka była najwyższa wartość. Gdybyśmy mieli te właśnie tutaj parametry poprawnie zrobione, bo ja je uruchomiłem dosłownie przed chwilą, to mielibyśmy też te wykresy, no ale nie mamy, aczkolwiek tu jest kwestia prezentacji, jakby to wyglądało faktycznie i co możemy z tego wyciągać. I idąc dalej, sam Applications Manager też posiada opcję Machine Learning, czyli mamy możliwość w ogóle nałożenia alarmów na podstawie wartości, które są tu pobrane i przerobienie ich przez właśnie Machine Learning, co jakby zupełnie nam wspomoże w kwestii wykrycia jakichkolwiek anomalii w naszych systemach. I w Applications Managerze generalnie bardziej podchodzimy od strony monitorującej, czyli po prostu monitorujemy to, co się dzieje, w razie czego wysyłamy alarm odpowiednim kanałem, a tutaj e-mail, S M S, notyfikacja na Slacku, czy też Service Desku, gdziekolwiek. Ok, i no ja na tyle chciałem tak naprawdę Wam dodać w dzisiejszym odcinku i zaprezentować mniej więcej, co możemy robić z OpManagerem i Applications Managerem w kontekście monitorowania niestandardowych rzeczy. Jak w OpManagerze mieliśmy faktycznie możliwość dodania też skryptów, też procesów, usług, naprawdę tego sporo, nie tylko te parametry wydajnościowe. Tak w, no i oczywiście ta cała sekcja workflow, którą zaprezentowaliśmy, jak ją można to użyć na jednym przykładzie. I tak w Applications Managerze też możliwość monitorowania pewnych elementów po prostu w niestandardowych, no jakby najprościej to ujmując. Te dwie aplikacje też łączą się w jedną aplikację, ale zupełnie służą do dwóch różnych celów. Jeszcze raz, tylko dla przypomnienia na koniec, OpManager Hardware, Applications Manager Software. Ok, z mojej strony to tyle tak naprawdę na dzisiejszy odcinek, także trzymajcie się, miłego dzionka Wam życzę i w razie czego, jak macie pytania, pamiętajcie, sekcja komentarzy zawsze jest tutaj na dole, możecie pytać. Tymczasem ja kończę i życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się, cześć.